Czekaliśmy bardzo na ten motocykl, zresztą pytaliście o niego wielokrotnie. Moto Guzzi Stelvio z krwi i kości na targach EICMA. Słuchajcie, no jest to rozwinięcie bardzo dobrze już znanego i cenionego przez Was Moto Guzzi V sto Mandello. Jakie tutaj są zmiany? Przede wszystkim pomyślano o tym, żeby ten motocykl mógł wyjechać w może nie jakiś głęboki teren, ale poza drogę asfaltową. Mamy z przodu dziewiętnastocalowe koło ze szprychami, z tyłu siedemnastka, czyli to jest taki standardowy konfig, jeżeli chodzi o motocykle enduro. E, mamy tutaj ten sam wyświetlacz, który znamy z V sto, e, bardzo zresztą fajnie e, zaprojektowany. Jednocześnie oprócz tego dodany tryb enduro, więc rzeczywiście tutaj Moto Guzzi pokazuje, że ten motocykl ma próbować przynajmniej wjeżdżać w teren. To jak się spisuje, no to okaże się w przyszłym sezonie. dwadzieścia jeden litrów e, bak. Myślę, że to wystarczy na kilkaset kilometrów. Moto Guzzi deklaruje, że to będzie około czterystu kilometrów. Jeżeli chodzi o V sto, rzeczywiście to spalanie, właśnie ktoś nam wszedł, ale nie szkodzi. Jeżeli chodzi o V sto, rzeczywiście to spalanie e, pozwalało na takie e, osiągi. I teraz najlepsze, to co mamy tutaj, e, nie wiem do końca jak to działa, ale tak jak deklaruje Moto Guzzi, system P F F, Rider Safe Assistance z obrazowaniem radarowym z przodu i z tyłu. Tyle w teorii. W praktyce znowu przekonamy się, jak ten motocykl będzie jeździł, jak to będzie wyglądało. Co jeszcze można o Stelvio powiedzieć? Jest bardzo wygodny, ma być podobno super wygodny dla pasażera, elektrycznie regulowana szyba, znamy to z V sto, orzeł z Mandello z przodu, światła diodowe, nie ma tutaj skrzydełek, natomiast podobno ten motocykl, jeżeli chodzi o aerodynamikę, jeszcze lepiej będzie sprawował się także na dalekich dystansach i także z pasażerem. Podgrzewane manetki. Słuchajcie, no wszystko to, co jest potrzebne do dalekiego podróżowania. Mam nadzieję, że będziemy mieli ten motocykl w Moto Mio na testach już od początku sezonu. Zobaczymy, jak pójdzie. Pytaliśmy o cenę Moto Guzzi. Ceny jeszcze nie znamy, ale zakładamy, że będzie w okolicach również V sto ten motocykl kosztował. Oczywiście silnik ten, który zastosowano w Mandello. Więcej o Moto Guzzi Stelvio w najbliższych miesiącach na naszym kanale Moto Mio, także warto obserwować, a już w najbliższych dniach więcej relacji z EICMA w Mediolanie, także zapraszamy Was do obserwowania, dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w Moto Mio zaraz jak wrócimy z Mediolanu na Zakopiańskiej sto siedemdziesiąt jeden A.